Ma być tutaj ujęte.
Pułkownik, nie żeby się...
To, ale to, to ja mogę, ja mogę ten
Tak, właśnie, w całej okazałości. Schowamy okulary za
Jak pan ma na imię?
Zbigniew Małecki.
orzełek, który ma
Panie Zbigniewie, gdzie tutaj?
Tylko dusić tam.
Tylko dusić?
Tak?
Widzimy pana Zbigniewa Małeckiego. Panie Zbigniewie, pan reprezentuje jaką partię?
Polska Partia Narodowa.
Pan Zbigniew Małecki z Polskiej Partii Narodowej. Wręczył pan tutaj portret. Proszę opisać.
To jest wódz Polskiej Partii Narodowej i Stronnictwa Narodowego, pan Leszek Bubel.
Ale on nie żyje? Że...
Nie żyje, jest prezesem.
A czemu nie ma go tu przy... Tylko...
Bo jest w Warszawie. Nasza siedziba jest w Warszawie. Ja jestem pełnomocnikiem na Wielkopolskę Polskiej Partii Narodowej. I idee, jakie są reprezentowane tutaj w Chludowie, są jak najbardziej nam najbliższe sercu.
Aha.
I korzystając z dzisiejszej okazji, że pułkownik jest z nami, chciałbym, żeby do tygodnika Tylko Polska właśnie też trafiła ta wiadomość, że jak najbardziej Narodowe Siły Zbrojne wspierają ideę, jaką zapoczątkował pan Leszek Bubel, tworząc Polską Partię Narodową.
Panie pułkowniku, słowo komentarza dla Telewizji Narodowej, bardzo proszę.
dla... Tak, to każda akcja, która ma w sobie zalążek patriotyzmu, zwłaszcza przy, w, w kierunku prawicowym, dbającym o polski naród, zawsze była nam bliska. Reprezentowaliśmy od samego początku formację wojskową Stronnictwa Narodowego, zaczynając od Związku Jaszczurczego, przekształconego potem w Narodowe Siły Zbrojne.
Panie pułkowniku, tutaj jesteśmy w bibliotece, w której pracował Roman Dmowski. Czy coś się zmieniło tutaj? Czy te regały to jest świadectwo, to jest pozostałość jeszcze po czasach, kiedy tutaj mieszkał Roman Dmowski?
Tak. Zmieniło się o tyle, że biblioteka została uzupełniona o, o wolumy treści religijnej, ale przede wszystkim całość jego dzieł jest do dyspozycji i, i kleryków.
Mówimy o klerykach ojców werbistów, którzy tutaj są gospodarzami.
A my ojców, a my z ojcami werbistami jesteśmy, jak, jak to się mówi, na co dzień, dlatego że pierwszy z rektorów Z męczeńską śmiercią zmarł na Forcie Siódmym, zakatowany przez, zastrzelony nawet przez es es-mana, który chciał już ten swój marsz, tę żabkę śmierci zakończyć. Nie wytrzymał nerwowo, że ojciec Mzyk, Ślązak z pochodzenia, Polak, patriota, tak długo jeszcze chciał żyć.